Nadzieja w polskim mundurze. Projekt realizowany przy współpracy z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji. Zadanie wsparcie służb realizujących działania na granicy w związku z atakiem o charakterze hybrydowym wymierzonym w Polskę i inne kraje Unii Europejskiej ze strony reżimu białoruskiego.
Gościem audycji Nadzieja w polskim mundurze jest psycholog Grupy Ratowniczej Nadzieja Łukasz Jankiewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Łukaszu, z jakimi problemami mogą zgłaszać się funkcjonariusze, aby uzyskać wsparcie specjalisty?
Funkcjonariusze, którzy mm, doświadczają trudności natury psychicznej w wyniku wszelkich aktywności okołozawodowych przede wszystkim.
Jakiego rodzaju może być udzielana pomoc właśnie takim osobom?
Wydaje się, że mm, można oddziaływać w takich sytuacjach dwutorowo. Po pierwsze, zgłaszając się do specjalisty, specjalista wie, jak poprowadzić taką konsultację, takie spotkanie, aby udzielić wsparcia albo pomocy osobie zgłaszającej się. Natomiast nie można przeceniać takiego zjawiska, które nazywamy powszechnie mm, wsparciem społecznym, czyli rodzina, bliscy, znajomi.
Powiedzmy o tych sytuacjach na granicy. Atak hybrydowy, ta służba przerodziła się w ciągły stres i napięcie. Jak to może wpłynąć na psychikę funkcjonariusza?
Dotknęła Pani ważnej kwestii, ponieważ w psychologii istnieje ta, taka, takie zjawisko jak, jak różnice indywidualne. I tu właściwie w tym zagadnieniu należałoby powiedzieć zupełnie uczciwie, że każdy funkcjonariusz zupełnie inaczej będzie przeżywał te same sytuacje. W związku z tym część osób może, mm, może nie radzić sobie w sytuacjach trudnych, które są w jakimś stopniu zaskakujące albo nowe, dlatego że nawet w procesie wizualizacji czy szkolenia y, takiego specjalisty, takiego funkcjonariusza nie zawsze była możliwość jakby przygotować się na różne zjawiska. Wydaje się zatem, że najczęściej będzie towarzyszył funkcjonariuszom niepokój, stres, a nawet lęk o niepe- niepewność siebie, niepewność swojego zachowania, w trosce nawet o swoich najbliższych, rodzinę, a co się wydarzy, kiedy, kiedy mnie zabraknie, ponieważ ja ryzykuję życie swoje. Dodatkowo wydaje się, że współcześnie w erze ponowoczesności krecią robotę wykonuje powszechny hejt, no i powszechne nagrywanie przez osoby postronne.
Wydaje się zatem, że osoba, która dokładnie wie, taki specjalista, funkcjonariusz, który wie, co ma wykonać, jakie czynności podjąć, jakie aktywności podjąć, czasami dezorganizuje swoje zachowanie poprzez sytuacje jakieś uboczne albo jakieś czynniki uboczne, przez co staje się czasami nieskuteczny i nieefektywny, mimo tego, że jest świetnym wyszkol- świetnie wyszkolonym specjalistą.
Jak w takim razie taki funkcjonariusz może sam sobie poradzić w takich sytuacjach?
Wydaje się, że właśnie te różnice indywidualne będą na tyle duże, że trudno, trudno byłoby powiedzieć, że jest jeden rodzaj radzenia sobie w takich sytuacjach. Myślę, że najbardziej, najbardziej taką, taką skuteczną metodą byłoby mimo wszystko wsparcie społeczne, czyli rodziny i najbliższych. Byłaby obecność kogoś, choćby jednej osoby, która byłaby życzliwa, bliska, wysłucha, przedyskutuje trudne kwestie albo po prostu będzie obok, nic nie mówiąc. Taką rolę, rolę w, w społeczeństwie i, i taką grupą zawodową, która udziela takiego wsparcia, są między innymi specjaliści psychologowie czy psychoterapeuci.
A gdzie można właśnie uzyskać taką pomoc psychologiczną?
Wydaje się, że współcześnie jest tak dużo instytucji, które świadczą takie usługi, że od poradni zdrowia psychicznego yy, poprzez gabinety, publiczne gabinety psychologiczne, a także prywatne gabinety psychologiczne, jak również specjalistów zatrudnionych w ramach samych służb w instytucjach państwowych jest na tyle dużo, że mit czy taki stereotyp związany z tym, że pójście na, na jakąś konsultację psychologiczną, czy rozmowę psychologiczną, czy pójście po prostu o pomoc, po pomoc psychologiczną, no przechodzi troszeczkę do lamusa. I, i, i myślę, że tutaj ludzie, w tym wysoko wys, wys, wyspecjalizowani specjaliści, funkcjonariusze publiczni, no też już coraz częściej korzystają z takiego wsparcia, nie wstydząc się, dlatego że staje się to po, po prostu powszechne.
Wspomniał Pan właśnie o tym, że ten czynnik społeczeństwa na wsparcie jest bardzo potrzebny. Jak w takim razie rodzina i bliscy mogą reagować na to, żeby pomóc takiej osobie dotkniętej takimi problemami?
Osobę bliską, którą się zna, od razu łatwo domownik zdiagnozuje. To znaczy widzi po zachowaniu czy po, po, po wycofaniu się na przykład jakimś społecznym z aktywności życia, funkcjonowania rodziny, którą taki funkcjonariusz tworzy, po prostu to zachowanie będzie obserwowalne.
Wydaje się więc, że bardzo naturalne jest po prostu z jednej strony trwanie przy tej osobie, natomiast z drugiej strony nie wyobrażam sobie, że w prawidłowej relacji rodziny, gdzie są zbudowane gorszej, czy, czy lepszej, czy gorszej jakości więzi, nie będzie jakby dyskusji na ten temat, co się wydarzyło, dlaczego jesteś smutny, czyli po prostu w formie rozmowy. Takie wsparcie społeczne prawie niczym nie różni się od wsparcia, które może uzyskać taka osoba w gabinecie u, u specjalisty. Oczywiście specjalista pracuje też nieco inaczej. Natomiast w rodzinie czasami dużo ważniejsze jest bycie obok, żeby ta osoba nie zostawała sama z jakimiś trudnościami, których doświadcza w swojej pracy czy aktywności zawodowej.
Jak w takim razie takie sytuacje i taki stres może później się odbić na dalszym zdrowiu?
Pamiętajmy o tym, że jeżeli funkcjonariusz doświadcza jakiegoś, jakiejś trudnej sytuacji, to on jej doświadcza tu i teraz. I może doświadczać jakiegoś kryzysu natury psychicznej, jakiejś traumy, może doświadczać tróżny, różnych trudnych emocji, których nawet nazwać nie potrafi. Widzi, obserwuje, że coś się z nim dzieje, ale, ale czasami nie potrafi tego nawet w jakiś precyzyjny sposób określić, nazwać. Mogą to, po prostu nie ma zachowanego krytycyzmu swojej sytuacji, w której się znajduje, swojego aktualnego stanu psychicznego. To mogą zaobserwować rzeczywiście bliscy i wówczas mogą pokierować do konkretnego specjalisty. Wszystko jedno, czy to będzie to psycholog, czy psychoterapeuta, czasami nawet do psychiatry. Z kolei warto pamiętać przy tej okazji, że wiele sytuacji stresujących, których doświadczają funkcjonariusze służb publicznych, mogą tak naprawdę dać znać o sobie dopiero po upływie konkretnego czasu. W związku z tym najczęściej diagnozujemy tak zwany P T S D, czyli Post-Traumatic Stress Disorder, a zatem zespół stresu pourazowego i mm, skutki chronicznego stresu związanego z sytuacją trudnej, której doświadczyłem w przeszłości, no bardzo często wpływają na totalne zdezorganizowanie swojego życia, bałagan emocjonalny i brak zrównoważenia psychicznego. No oczywiście aktywność zawodowa na tym bardzo cierpi, no ale wtedy jest już wymagana bardzo, bardzo specjalistyczna pomoc takiej osobie.
No. Panie Łukaszu, bardzo dziękuję za rozmowę.
Kłaniam się nisko i pozdrawiam.
Nadzieja w polskim mundurze.